Dzień dobry, witam wszystkich zgromadzonych. Kłaniam się. Słuchajcie, krótki story time. Jego dawno u mnie nie było. Myślę, że z rok lekko nie było tak, żebym po prostu wziął telefon i sobie do was, jak do moich ziomali, pogadał. Nie oceniajcie. Wiem, że muszę iść do fryzjera. Natomiast to, co się działo ostatnie tygodnie, jeżeli chodzi o czas, kontuzję i rzeczy, które robiliśmy, to jest jakiś w ogóle inny wymiar.
Leg ne Dicke und dann fängt die Paranoia an. Keine Sorge, denn ich habe immer Heuermann. Bestes Zeug konstant, Ware wie am Schleuderband. Steck den Batzen elegant ein, guck nicht mal den Käufer an.
Prosto z samolotu ze Stanów Zjednoczonych wsiedliśmy właściwie do samolotu do Afryki, więc legendarny kanał afrykańsko-amerykański, wiemy, prawda? I moi kochani, byliśmy w tej Afryce przez ponad tydzień, ale trzy razy zrobiliśmy Maroko, a teraz polecieliśmy przetrzeć szlaki do Algierii. I powiem wam, że to są dwie zupełnie różne od siebie Afryki. Algieria to jest absolutny koniec świata. Jakość wody tam, jakość jedzenia, jakość w ogóle całego otoczenia, życia, hoteli, dróg i tego wszystkiego. Nie widziałem w życiu czegoś takiego. Słuchajcie, zrobiliśmy trzy razy Afrykę i trzy razy nie mieliśmy żadnych kontuzji, żadnych problemów zdrowotnych. A teraz Algieria dojechała nas tak, że moi kochani, ja właśnie wracam od lekarza. Wywalony bark, rozwalone plecy, czaja, gorączka, uszkodzone plecy, jeszcze jeden operator, gorączka, problemy z brzuchem. Więc powiem wam szczerze, że naprawdę dowieźliśmy gruby kawał przygody. Ten gruby kawał przygody będzie wam, moi kochani, przedstawiony. Nie mogę się już doczekać, żeby powiedzieć wam więcej. Naprawdę, przysięgam, że chciałem zrobić to już dziś, ale czekamy jeszcze na potwierdzenie kilku rzeczy związanych z aplikacjami. Jak tylko to potwierdzimy, to przychodzę do was z solidną dawką zajebistych informacji. Krótki story time właśnie na temat tego, dlaczego wyglądam jak wyglądam, jak wyglądały ostatnie tygodnie. Podzielę się tym z wami w obszernej formie już niedługo.